Witam ponownie w mojej kuchni, mam na imię Leszek i dzisiaj będzie przepyszne śniadanie, to będą naleśniki. Pomysł na te naleśniki podpatrzyłem w Netflixie, jest taki program Kto nakarmi Phila i on właśnie podróżował do Holandii i tam robili właśnie takie naleśniki z truskawkami, z czekoladą. No, wyglądały przepyszne, a dzisiaj zrobiłem rewelację. Także zapraszam do robienia naleśników. No chyba muszę powiedzieć, że to są najlepsze naleśniki, jakie jadłem do tej pory. Niby takie proste, no bo co, truskawki, naleśnik, bita śmietana, czekolada, cukier, puder, no a wszystko tak razem połączone, no po prostu rewelacja. Te truskawki dają taką świeżość, czekolada słodyczy, naleśniki są chrupiące. Nie całe oczywiście, ale tak na końcach chrupiące, no przepyszne. To, co teraz robię, to po prostu ubijam śmietanę, bo chcę mieć śmietanę taką domową. Smakuje całkiem inaczej, musi być taka gęsta, nie może tak się rozpływać po naleśnikach, ale też trzeba uważać, żeby nie ubić za mocno, no bo później ta konsystencja jest taka, no niezbyt ładna. To jeszcze nie będzie masło, bo do masła jest daleko, ale jest to po prostu, musi być taka dobrze ubita, ale nie za bardzo. Dlatego zawsze lubię ubijać to właśnie ręcznym tym mikserem. Kiedyś ubijałem takim wolnostojącym, ale powiem, że zazwyczaj za mocno ubiłem. Tutaj mam przynajmniej takie wyczucie i też zmniejszam obroty na samym końcu. To, co dodałem na końcu, to pół łyżki cukru. To było pół, jakieś 150 ml śmietany, pół łyżki cukru, jak lubicie. To jest porcja taka na 4 osoby niby, ale żeby tak spróbować, a żeby się najeść, to tak na 2 osoby. Dodałem 2 jajka, 2 całe, to są duże jajka. To są kubki, czyli troszkę mniejsze jak szklanki, ale jak będziecie używać szklanki, to 250 ml nie ma znaczenia, bo to chodzi bardziej o proporcje niż o samą wielkość. Jeżeli będziecie mieć podwójnie, no to wiadomo, że trzeba mieć 4 jajka, nie 2 jajka. Cukier. Ja wszystkie składniki podam w opisie. Te naleśniki są naprawdę super. Ciasto wydaje się takie dosyć rzadkie, ale dzięki czemu te naleśniki są cieniutkie, ładnie się rozprowadzają na patelni i są takie chrupiące. Jeżeli się je dobrze zrobi, dobrze się podpiecze, to są takie właśnie na zewnątrz chrupiące, no i później razem z tymi truskawkami, no ale to już mówiłem. Teraz dodaję mąkę. Mąkę przesiewam, żeby nie mieć żadnych grudek. Dodaję tak częściowo. Gdybym wsypał całość, też bym później wymieszał, ale to dłużej mieszać trzeba.
Tam, jak widzicie, już mam przygotowane truskawki. Truskawki oczywiście muszą być dojrzałe. Jak kupicie niezbyt dojrzałe, no to trzeba zostawić na jakiś czas. 2-3 dni może, żeby tak dojrzały dobrze. Nie żeby przedojrzały, ale żeby dojrzały. No, owoce mają to do siebie, że dojrzewają. No, tym się różnią głównie od warzyw, że warzywa się psują, a owoce dojrzewają. No może poza pomidorami, bo też się zalicza do warzyw, a dojrzewa. Ale to tak na marginesie. No i praktycznie to jest cała robota. Tutaj nie ma dużo pracy przy tych naleśnikach. Trzeba mieć tylko później dobrze je usmażyć. I to wszystko. No, taka prosta rzecz, a tyle przyjemności. No, smak naprawdę jest rewelacyjny. No oczywiście jak ktoś nie lubi truskawek i bitej śmietany, no to nie będzie smakować, ale dla osób, które lubią ją to, czy lubią, no to na pewno będą mile zaskoczone. Tak jak mówiłem, ja znalazłem ten przepis. Ja wiele takich przepisów znajduję, bo lubię oglądać programy kulinarne. Przeróżne oglądam. To był akurat na Netflixie Kto nakarmi Phila. Nie wiem, czy w polskiej wersji też jest, ale no, tam pomysły są dobre. No później trzeba znaleźć oczywiście dobry przepis na naleśniki, ale też mam dobry przepis na naleśniki. To jest też bardzo dobry przepis do krokietów, bo to ciasto nigdy nie pęka, albo prawie nigdy. No jak się ktoś uprze, to i pęknie, ale jest idealne do krokietów i właśnie takie wychodzą chrupiące. Ja też pokażę za chwilę, co zrobić, żeby były chrupiące takie na zewnątrz. Smażę na maśle klarowanym. Wiem, że niektórzy smażą na smalcu, też można, dlaczego nie, ale akurat na słodko mi się wydaje masło najlepiej pasuje. A takie zwykłe masło, no to lubi się niestety przypalić, no i wtedy jest szkodliwe, więc masło klarowane jest najlepsze. I wlewamy no tyle, jaką macie patelnię, to wszystko zależy, prawda? Ja mam akurat tak wymierzone, że ta chochla jest idealna do tej patelni. Rozprowadzamy właśnie takim ruchem na całej patelni i smażymy. Ja teraz przyspieszę to wideo, żeby Was nie trzymać cały czas na smażeniu tego naleśnika, tak o 150, ale też dla osób, które naleśników nigdy nie smażyły, nie umieją smażyć naleśniki, no to też, żeby widziały, jak to zrobić, więc przyspieszę o połowę I tak, i co zaraz będziemy robić? W momencie, kiedy naleśniki tak na brzegach już widać, że one zmieniają kolor, już takie rumienią się i te naleśniki tak odchodzą od tej patelni, no to wtedy dajemy troszeczkę masła właśnie tak na brzegi. Co to masło daje? Raz, że daje smaku, ale to przede wszystkim masło powoduje, że te naleśniki zaczną się właśnie tak na brzegach mocno smażyć i się tak pięknie podpieką. Delikatnie, niedużo, ale to dopiero wtedy, kiedy te brzegi tak odchodzą od tego. I to moment będzie, czyli jeżeli tu ja to robiłem to w 2 minuty, no to 3 minuty i naleśnik jest gotowy. Jak tak potrząśniemy i naleśnik odchodzi, to znaczy on już jest dobry. O, i na drugiej stronie tak samo, znaczy już nie tak długo, ale też troszeczkę masła. Ja wiem, że to niby dużo masła, no ale jak już się decydujemy na deser, to zjedzmy go dobry albo wcale, no to ja tak uważam. Więc robienie deserów, znaczy inaczej, niektóre zdrowe desery są przepyszne. Ja też sobie robię czasami jakieś koktajle i są pyszne. Natomiast no, desery, które są niedobre, no lepiej ich nie jeść, bo one i tak nie będą zdrowe. Czyli to takie przerobione desery słodkie z dużą ilością masła na niesłodkie, bez masła wychodzi i niezdrowe, i niedobre, więc smażymy tak, żeby tak na końcach właśnie było tak ładnie przypieczone. Widzicie, to jest taka obwódka i wtedy jak tego naleśnika się kroi, on taki chrupiący jest, no przepyszny. No i mamy praktycznie gotowe. I teraz tylko trzeba dodać dodatki. A dodatki, no to w tym przepisie, no to muszą być truskawki. Jak chcecie zrobić innymi owocami, jak najbardziej, no ale to już będzie inny przepis, prawda? Więc to już tylko do siebie mieć pretensje, że nie smakuje, jak zrobicie z jakimiś porzeczkami albo z czymś. No chyba jak ktoś nie lubi truskawek, no to czemu nie? Ale truskawki idealnie się właśnie komponują z czekoladą, z bitą śmietaną. Także polecam właśnie zrobić takie.
Bita śmietana, tak jak mówiłem, no ona musi być taka dobrze ubita, żeby tak się nie rozlewała. I cukier puder. Czy można ominąć cukier puder? Jak najbardziej. Można dodać na przykład miodu. Nie próbowałem z miodem, ale ten przepis jest właśnie z cukrem pudrem. Się wydaje, że dużo jest tego, ale nie jest aż tak bardzo dużo słodyczy. I czekolada. Czekoladę roztapiałem na parze. No i gotowe. To można spróbować. Wezmę sobie tą część z czekoladą. Naleśniki są chrupiące na końcu. Powiem, że połączenie truskawek, naleśnika i śmietany to jest rewelacja. Bardzo polecam, żeby sobie zrobić i zapraszam do subskrypcji.